Ja może krótko na temat tego pytania, tak czy, czy należy komercjalizować szpitale, szkoły i tak dalej. No, <laughs> mogłabym powiedzieć nie, tak, ale oczywiście no, problem z komercjalizacją usług publicznych polega na tym, że w momencie ich prywatyzowania, komercjalizacji wkracza taka bardzo spójna wewnętrznie logika rynkowa, która opiera się przede wszystkim na tym, że tak długo się prowadzi jakąś usługę, jak długo ona jest opłacalna, przestaje być opłacalna, no i naj-, jedynym racjonalnym i rozsądnym rozwiązaniem jest likwidacja tej usługi, tak? I kiedy, e, nie wiem, restauracja czy lokal gastronomiczny przestaje e, przynosić zyski, to się go zamyka albo, nie wiem, to zmienia się branżę, tak?
Albo się zmienia branżę.
E, jeżeli ze szkoły, jeżeli mała szkoła wiejska przestaje, jej utrzymanie przestaje się kalkulować organowi prowadzącemu, czyli samorządowi, no to zgodnie z tą logiką opłacalności należałoby ją zamknąć. No tylko ze szkołą problem jest taki, że ona dalej jest potrzebna tym tak usługobiorcom, czyli uczniom, rodzicom, społeczności lokalnej. I to jest oczywiście ten problem. Ja nie mówię o tym, że nie należy uwzględniać kwestii finansowania i zarządzania finansami w przypadku usług publicznych, bo oczywiście to jest, to jest bardzo istotny problem. Natomiast on nie może być priorytetem, to znaczy kwestia opłacalności nie może być tutaj, nie może być tutaj podstawowa. Także tak dalece można ewentualnie wprowadzać mechanizmy zarządzania charakterystyczne dla zarządzania rynkowego, jak długo one są pewnym narzędziem wspierającym efektywność tych usług, a, no, a nie dominującym, tak? Nie, więc tutaj, tutaj bym gdzieś widziała granicę. Natomiast jeżeli chodzi o samorządy i o, o kwestię delegowania zadań publicznych na inne podmioty, no, tak w przypadku edukacji to są tak zwane podmioty spoza systemu, tak, spoza systemu oświaty, mówię tutaj o przekazywaniu przedszkoli, tak, o przekazywaniu szkół. E, to teoretycznie można sobie wyobrazić sytuację i zresztą w Polsce również jest kilka przykładów takich gmin, gdzie, mm, gdzie to może mieć postać takiego większego uspołecznienia takiej, tak, takiej instytucji, to znaczy większego zaangażowania społeczności lokalnej, silniejszego włączania rodziców w zarządzanie taką szkołą. No tylko to się dzieje szalenie rzadko, tak? Znaczy jeżeli, jeżeli gminy decydują się na przekazanie szkoły wyłącznie ze względów finansowych, wyłącznie z tego powodu, że oczywiście w Polsce jest, jeżeli chodzi o oświatę, to w, to w Polsce system jest szalenie zdecentralizowany. Mamy jedną z najbardziej zdecentralizowanych oświat w, w, w Europie. Ten, ten system faktycznie opiera się w dużej mierze na, na samorządach. No i jeżeli jedynym kryterium jest tutaj kwestia wyda- wydajności finansowej, to jest to krótkowzroczna, groźna i niebezpieczna prywatyzacja, która polega po prostu na tym, że zrzucana jest odpowiedzialność Z instytucji publicznej na instytucje prywatne, które bardzo często w Polsce nawet nie spełniają tego wymogu bycia lokalnymi jakimiś takimi organizacjami, które, które gdzieś są oddol-, tak oddolnymi z mieszkańców, ze społeczności lokalnych, bo to jest tak, non, non-profit.
Non-profit.
Czasami to są bardzo for-profit organizacje, a czasami są to organizacje, które... No zresztą jesteśmy w Poznaniu, tak? Jedna z, jeden z naj, największych monopolistów w zakresie edukacji przedszkolnej, czyli Fundacja Familijny Poznań się stąd wy-, wywodzi.
Przepraszam, ale najwięcej działa we Wrocławiu. Tysiąc miejsc przedszkolnych, z czego, z czego większość w kontenerach, proszę
Tak. Tak, ja, ja wiem, miałam...
Ale
pani.
Ja miałam...
wywodzi się z Poznania.
Ja wywodzi
Ale prezydent,
Wywodzi się z Poznania.
się... Nie, nie.
ale prezydent Wrocławia jest z Wielkopolski.
Nie, znaczy nikogo, nie, ja tutaj nie chcę jakichś takich antagonizmów wprowadzać.
Chyba przez pomyłkę.
W każdym bądź razie, no jest to, jest to, to oczywiście ja się zgadzam, ja sama miałam wątpliwą przyjemność pracy dla, dla tego pracodawcy we Wrocławiu właśnie i no i oczywiście to nie jest, po pierwsze to nie działa jak fundacja, to jest, to, to tutaj, tutaj
Tam najwięcej patologii jest w przedszkolu.
Wielki zakład pracy.
Instytucja.
to jest ogromna instytucja, która konsumuje większość środków europejskich przeznaczanych na zakładanie małych punktów przedszkolnych, przejmuje zadania oświatowe od samorządów, które to samorządy w tym momencie nie mają, nie są, no nie są tak bardzo rozliczane, czy mają, tak w pewnym sensie się zrzucają, czy zwalniają, zwalniają się same z odpowiedzialności za prowadzenie tych usług.
Europejski.
Kontrola też jest tutaj nieco, nieco osłabiona, więc to są oczywiście bardzo problematyczne sytuacje. Ja tylko bym chciała powiedzieć, że nie uniemożliwiałabym zupełnie jakiegoś takiego uspołeczniania instytucji, instytucji publicznych, bo to może mieć, tak, to, to może mieć pewną wartość, ale oczywiście nie w sytuacji, w której ja myślę, że tak, tego, te, tego typu patologie wynikają z, z tego, o czym tutaj pan, pan wspominał, że jeżeli na samorządy nałożone są tak ogromne obciążenia, e, przy tak niewielkim w stosunku do nich wsparciu finansowym tak centralnym, no to, no to, to rodzi, to, to rodzi tego, tak, tego typu sytuacje, kiedy samorządy szukają no, jakichś, tak, jakichś sposobów na to, żeby, żeby poradzić sobie z tymi, z tymi obowiązkami.
Oczywiście, że nie, ale, ale z głowy. Wszystko z głowy.